Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wczoraj, czyli 9 czerwca roku pańskiego 2022, odbyła się prezentacja Same Game Fest, przygotowana przez Jeffa Kileya, który zaprosił do siebie, do studia wielu twórców gier oraz zaprezentował zwiastuny tytułów, które pojawią się jeszcze w tym i w przyszłym roku. Tych gier było ponad 30, postaram się je pokrótce omówić, tak po 30-40 sekund na każdą, co da nam mniej więcej, jak się uporam ze wszystkim, Około 15-minutowy materiał, wobec tego nie czekajmy dłużej i zaczynajmy. Pierwsza zaprezentowana gra to Street Fighter 6. Został on już wcześniej pokazany na State of Play od PlayStation, ale tym razem zaprezentowano także nową, starą postać oraz nowe, stare miejsce arenę akcji. Postać to Gil, a arena akcji to słynna scena z myśliwcem w tle. Gil powraca po 30 latach, znaczy. Pojawiał się też w innych częściach Street Fightera, ale teraz powraca z jeszcze bardziej bujnym włosem, co prawda jest trochę posunięty w latach, ale nadal dysponuje swoim nieza niezawodnym, sonicznym uderzeniem dźwiękowym, wybuchem, jak zwał, tak zwał. Wygląda teraz troszkę jak Detektyw Rutkowski, ale to nic, gra pewnie będzie bardzo dobra i pojawi się w przyszłym roku na wszystkie konsole oprócz Switcha oraz na pecety. Następna zaprezentowana gra to tytuł, na który bardzo liczę, bo to jest tytuł osadzony w jednym z moich ulubionych uniwersów. Zwiastun bardzo mroczny i ma gra też mrok w tytule. Nazywa się Alien's Dark Descent, czyli obcy mroczne zejście, i opowiada o perypetiach oddziału kosmicznych Marines. Tak mywuje, który musi zbadać. Dziwne wydarzenia na jednej z baz, do której został wysłany. Gra będzie przedstawiona w rzucie izometrycznym i ma być to gra taktyczno-zręcznościowa. Takie odnoszę wrażenie. Sądzę, że zostanie dodany w tej grze także, jeśli ma być to gra taktyczna, zostanie dodany. Element aktywnej pauzy, żeby trochę zminimalizować problemy wynikające z prowadzenia akcji tylko w czasie rzeczywistym. Cóż, dużo sobie obiecuję po tym tytule. Może nie wygląda na razie jakoś super zachwycająco, ale czekam na dobrą grę w uniwersum obcego osadzoną od czasu obcego izolacji, bo Fireteam zeszłoroczny wyszedł średnio. Następny tytuł, który pokazano, to gra, po której sobie obiecuję chyba najwięcej ze z tych wszystkich które zostały zademonstrowane, The Callisto Protocol, rozbudowany zwiastun tego, co widzieliśmy już podczas State of Play, zwiastun bardziej mięsisty i krwisty. I na scenę wszedł także Glenn Schofield ze studia odpowiedzialnego za produkcję gry, pokazując, jak będzie prezentować się rozgrywka. No ja sam nie mogę się doczekać premiera 2 grudnia, mam nadzieję, że nie zostanie przesunięta, bo to jest gra, po której sobie bardzo, bardzo dużo obiecuję. Kolejny tytuł to prawdziwy behemot, gigantyczna marka, czyli Call of Duty Modern Warfare 2, odnowienie, restauracja gry sprzed lat, jeszcze z Xboxa 360 i z PlayStation 3, czyli Modern Warfare 2 normalnego, które wyszło ile? Już 10 lat temu chyba. Odnowienie pierwszej części Modern Warfare pojawiło się w 2019 roku, zostało bardzo mile przyjęte, mam nadzieję, że i to się uda, zwłaszcza, że to, co zobaczyliśmy podczas zwiastuna, czyli niesamowite efekty atmosferyczne, fantastyczną mimikę postaci, doskonałą animację i świetną grafikę, wydają się wskazywać na fakt, że gra jest naprawdę w dobrych rękach. Zostanie wydana 28 października. Nie wiem, czy ją od razu zakupię, bo mam jeszcze do nadrobienia poprzednie, poprzednie odnowienie, czyli modę Łufę I. Następnie króciusieńko pokazano grę. Która od razu wzbudziła takie żywsze bicie mojego serduszka, czyli flashback drugi. Powrót do marki po 30 latach. Flashback to jedna z najlepszych gier, które wyszły na Amigę. Została odnowiona ta gra także chyba w 2012 roku na 20-lecie marki. Natomiast to odnowienie nie było zbyt dobre zaś Flashback 2 wydaje się być powrotem do formy, zachowano bardzo charakterystyczny rzut graficzny 2D. Mam nadzieję, że nie pójdą za bardzo w trójwymiar, bo tak naprawdę Flashback 2 już wyszedł. Ta gra nazywała się Fade to Black, wyszła na PlayStation i na PC w 1996 roku, ale teraz mamy otrzymać kontynuację tego, co najbardziej lubiliśmy w pierwszym Flashbacku, Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Kolejny tytuł to znowu gra, po której sobie bardzo dużo obiecuję. Chyba nawet może więcej niż Callisto Protocol, bo to gra polska. Gra od studia Astronauci, czyli gra od Adriana Chmielarza i spółki Witchfire. Witchfire wygląda moim zdaniem bardzo dobrze. Ma być to strzaina z perspektywy pierwszej osoby, połączona dodatkowo z grą rogalikową i ma w sobie, jak widać po projektach postaci, także aspekty Dark Souls, Gear soulsowych i możliwe, że w mechanice też to się znajdzie. W takich grach bardzo ważne jest, jak się strzela, jakie jest odczucie strzelania, natomiast wiem, że Adrian Chmielarz bardzo lubi i ceni serię Destiny, a tam strzelanie zostało zrealizowane w sposób znakomity, więc jeśli zabierze z Destiny to, co najlepsze, to sądzę, że Witchfire będzie grą Naprawdę wartą zainteresowania. I jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo podoba w Uczwanie, to jest fantastyczna gra światłem i świetnie zaprojektowane miejscówki, przynajmniej te, które widzieliśmy w zwiastunie. Lecimy dalej. Następna gra to Fort Solis od polsko-angielskiego studia Fallen Leaf z naprawdę gwiazdorską obsadą. Będzie Roger Clark, czyli Arthur Morgan z Red Dead Redemption, będzie Troy Baker znany chociażby z The Last of Us, czyli naprawdę obsada znakomita i gra opowiada o perypetiach z załogi tytułowego Fortu Solis na Marsie w no, niezbyt dalekiej przyszłości. I cóż, nie wiemy o grze za dużo, sądzę, że to będzie taki horror akcji, ale horror bardziej psychologiczny, bez... Elementów metafizycznych dowiemy się w przyszłym roku. I od razu rzutem na taśmę zapowiedziano tak tytuł, również będący kosmicznym horrorem gra, która powstawała. Już 10 lat temu została 10 lat temu zapowiedziana, czyli routine. Gra podobna jeśli chodzi o twoją stylistykę do obcego izolacji, czyli mamy taki retrofuturyzm po, po trosze, ale nigdy za wiele horrorów kosmicznych, więc także bardzo czekam i chyba w przyszłym roku będzie mieć premierę. Później była króciutka zajawka gry, w którą nie sądziłem, że jeszcze tyle osób gra, by. Można by usprawiedliwiać wydanie dodatku, a jednak i dobrze, bo to gra Outriders Wortslayers. Dodatek, dodatek się nazywa Outriders. Outriders to jest gra polska, więc życzę jej jak najlepiej. Miałem wrażenie, że. Informacje o niej jakoś ucichły i wygasły, a tutaj szczekuje się duży fabularny dodatek. Gra coraz bardziej, mam wrażenie, przypomina, jeśli chodzi o projekt świata Destiny. Później była króciutka reklamówka Fall Guys, która chyba w przyszłym tygodniu będzie za darmo dostępna. A następnie pojawiła się gra Stormgate, gra od twórców, którzy odeszli z Blizzarda, twórców i World of Warcraft, i Starcrafta Warcrafta, którzy odeszli z Blizzarda, założyli własne studio Frost Giant. I teraz przygotowują grę RTS, Real Time Strategy, czyli strategię w czasie rzeczywistym. Wydawałoby się, że gatunek powoli obumiera, a jednak, a jednak postanowili postawić na grę w tym gatunku. W przyszłym roku się pojawi, będzie bezpłatna, bez żadnych pay-to-win i, i podobnych rzeczy. Na razie pokazano sam zwiastun z rozgrywki, tylko jakieś kilka zdjęć, w zasadzie z edytora Unreal. Wygląda ładnie, jestem zainteresowany. Sprawdzimy, jak już będzie coś więcej wiadomo, jak się w to gra. Następnie była prezentacja dwóch gier niezależnych, dwóch indyków. Pierwsza to Hightower, gra, która pojawiła się w tym roku, gra opowiadająca o postapokaliptycznym świecie, w którym to poziom wody wzrósł bardzo wysoko na skutek prawdopodobnie globalnego ocieplenia, które spowodowało, że lodowce się stopiły, no i woda się podniosła i teraz ta, ta, jest ta wysoka woda, jak sugeruje nazwa. I jest to tytuł strategiczno-przygodowy. Jakoś mnie oprawa graficzna nie przekonuje zupełnie, chociaż nie mam nic przeciwko temu, żeby post-apo było pokazane właśnie w takich bardziej radosnych i jaskrawych i ciepłych kolorach. Natomiast styl graficzny do mnie w ogóle nie przemawia. Nie wiem, może sprawdzę ten grę, kiedy wyjdzie, ale raczej nie sądzę. Natomiast drugi tytuł już bardziej mi pasuje, nazywa się American Arcadia. I opowiada o takim mieście usytuowanym w Stanach Zjednoczonych, które nazywa się Arkadia. Właśnie jest to miasto, które spełnia wszystkie marzenia swoich mieszkańców. Każdy ma dostęp do wszelkich luksusów i przyjemności, a mimo to jeden czy też może więcej osobników stara się z tego miasta więzienia uciec. To jest miasto, w którym każdy nasz czyn jest oceniany przez widzów, obserwujących nas 24 godziny na dobę, coś, a Truman Show którzy dają nam łapki w górę lub, lub łapki w dół, określając nasz przyszły los. Nic dziwnego, że z takiego miejsca chciałoby się uciec i właśnie o takiej ucieczce ta gra opowiada. Tytuł, który wzbudził moje, moje zainteresowanie i chętnie przyjrzę mu się bliżej. Później pokazano Marvel Midnight Sun i o ile nie jestem fanem zbytnim... Tytułów, komiksów, filmów o superbohaterach, to tutaj jestem wstępnie zainteresowany, bo za grę odpowiada Firaxis, czyli ludzie odpowiedzialni za X-Koma oraz UFO, i to ma być gra taktyczna, tak się domyślam. Gra opowiadająca o wewnętrznej walce bohaterów Marvela, z których część stała się łupem Lilith. Lilith pojawiła się na ziemi, demonica i wypaczyła niektórych bohaterów, zaś pozostali stają do walki z nią. Tematyka Lilith jakoś dziwnie ostatnio powraca, bo to jest też główna antagonistka Diablo 4. W każdym razie gra wygląda interesująco i chętnie w nią zagram, bo lubię tego typu zabawę. Później zaprezentowano DLC do Cupheada, a w zasadzie dodatek, który się nazywa Delicious Last Course, czyli stąd litery DLC, czyli przepyszne ostatnie danie, tak można by to przetłumaczyć. Gra wygląda fantastycznie. Nie mogę się doczekać na jej premiera, to już chyba za tydzień czy dwa, więc na pewno się w DLC do Cupheada zaopatrzę. Później był szybciutki rzut oka na grę Neon White, które wydaje się być połączeniem. Strzanki z perspektywy pierwszej osoby, gry takiej parkurowej na pokonywanie jak najszybsze terenów przed sobą oraz karcianki. Wiem, to brzmi dziwnie. Na dodatek mamy tutaj do czynienia z demonami, aniołami, walką, piekła i nieba i inne różne rzeczy. Wszystko to otrzymane w estetyce anime ma być dostępne 16 już 16 czerwca na switcha i pc ty Pewnie sprawdzę. Kolejna gra to tytuł, na który bardzo czekam. Już dzisiaj możecie nawet sprawdzić ją na Steamie, bo pojawiło się demo i chyba także na Xboxie. Gra nazywa się Midnight Fight Express. Czemu na nią czekam? Bo wygląda doskonale i jest zrobiona tylko przez jedną osobę, przez naszego rodaka Jakuba Dżwinela, który postanowił stworzyć taki symulator walki, który jak najlepiej odwzoruje sceny z filmów rozmaitych i wyszło to doskonale. Jak popatrzcie sobie na animacje. Jakie są w Midnight Fight Express dostępne, to po prostu czapki z głów, panie Jakubie, czapki z głów. Z dema jeszcze sam nie sprawdzałem, ale zapewne zrobię to po nagraniu tego materiału, a wy możecie zrobić to już teraz. Do czego zachęcam. Później był taki dłuższy fragment na temat gry Warframe, sam w Warframe a nie gram, trudno mi się wypowiadać, zapowiedziano ponoć z dawna oczekiwany dodatek, który miał się pojawić już chyba 2 czy 3 lata temu, jeśli ktoś gra w Warframe, to na pewno się z tego powodu ucieszy. Później były dwa kolejne tytuły, które, o których sam za dużo nie powiem, bo są to tytuły, w które raczej grać nie będę, pochodzą od twórców Genshin Impact, gry, która bije rekordy popularności. To teraz będzie to Honkai Star Rail oraz Zenless Zone Zero Combat. Honkai Star Rail to ma być chyba taki odpowiednik Genshina w kosmosie, ale oczywiście utrzymany w estetyce anime, natomiast Zenless Zone Zero to jest taki e, chyba symulator walki z tego, co wyniosłem ze zwiastuna. Sam raczej nie będę grał, ale nie wątpię, że to tytuły, które przyciągną do siebie mnóstwo, mnóstwo osób. Następnie zaprezentowano zwiastun do Żółwi Ninja. Shredder's Revenge wygląda doskonale. Fantastycznie zrealizowana grafika pikselowa, bijatyka chodzona, dużo akcji Żółwie Ninja, czegoś chcieć więcej. Chociaż... Muszę przyznać, że ja już byłem za duży na żółwie ninja, kiedy one się pojawiły na ekranach, natomiast bardzo lubię chodzone biatyki i na midę także grałem w biatykę z żółwiami ninja, która była taką wersją gry z automatów. Zaś Shredder's Revenge prezentuje się po prostu bardzo, bardzo dobrze i raczej na pewno sprawdzę go w akcji, zwłaszcza, że już za tydzień chyba wychodzi. Następnie zapowiedziano dodatek do gry Humankind, gra cywilizacyjna, która cieszy się umiarkowanym powodzeniem. Jest dostępna za darmo w Game Passie, jeśli ktoś chciałby sprawdzić, jak wygląda. To jest gra, w której możemy krzyżować rozmaite kultury i brać z różnych kultur, różne ich elementy i sprawdzić, co wyniknie z połączenia tychże. W dodatku zostaną wprowadzone kultury z Ameryki Południowej. Kolejny tytuł zaprezentowany to jest One Piece Endless Odyssey. Ja wiem, że One Piece to jest seria mang, anime, gier, która ma mnóstwo mnóstwo wyznawców. Do mnie to w ogóle nie trafia. Kiedyś próbowałem się przebić przez kilka tomików mangi One Piece i no nie byłem w stanie, niestety, pewnie już chyba jestem za starym dziadem. Natomiast dla mnie One Piece to tak poniekąd. Kojarzy się, wiem, że zabrzmi to śmiesznie, z gumisiami. Gdyby ktoś zrobił RPG japońskiego z gumisiami i utrzymany w takiej stylistyce jak One Piece, to ja bym go grał, grał jak dziki. Zaś w One Piece grać raczej nie będę, choć nie wątpię, że gra, będzie się cieszyć dużym zainteresowaniem. Zwłaszcza, że zapowiada się nieźle. Później pokazano Soul Hackers 2, gry od Atlusa, też chyba japoński RPG, o którym niestety wiele nie, nie wiem. Zademonstrowano po prostu angielskie głosy postaci. Zaś później pokazano grę, na którą czekam bardzo. Metal Hellsinger! Strzelanka z perspektywy pierwszej osoby. Muzyczno-rytmiczno śpiewana, w której musimy wydostać się z piekła i pokonać hordy demonów, pokonując je i walcząc z nimi w rytm muzyki, akcentując każdy okrzyk, każdy okrzyk akcentując odpowiednim strzałem i dobiciem potwora. Wygląda fantastycznie, świetna obsada wokalna. To może być przebój. Następnie zaprezentowano zwiastun gry, która wychodzi dzisiaj 10 czerwca w momencie nagrywania The Quarry, czyli. Kamieniołom, gra od Supermassive Games, czyli autorów Until Dawn, zrealizowana w podobny sposób. Until Dawn bardzo mi się podobało. The Quarry chyba kupuję dnia pierwszego i zagram w niego zaraz po powrocie z Pixel Heaven. To może być naprawdę coś bardzo ciekawego. Następny tytuł, który został zaprezentowany, to Nightingale, słowik, słowiczek. Gra umieszczona w takim alternatywnym świecie XIX czy też XVIII wieku, w którym otwierają się portale do innych wymiarów. My przez te portale przechodzimy, musimy w tych innych wymiarach przeżyć. Takie połączenie gry survivalowej z przygodowo-zręcznościowo jeszcze jakąś. Wygląda ładnie, ale za mało na razie o niej wiem, żeby wyrażać się jakoś bardziej z większą ekscytacją, że tak powiem. Następnie pokazano tak szybko zapowiedź remastera Saints' Row, który pozwolę sobie pominąć, bo to każdy Saints' Row zna i lubi bądź nie. Po czym gra kolejna, na którą bardzo sam czekam: Warhammer 40 000 Dark Tide. Gra taki można powiedzieć odpowiednik Vemin Tide, czy też Left for Dead, w którym w uniwersum Warhammera 40 tysięcy wcielamy się w jednego z członków oddziału Gwardii Imperialnej, który musi porazić sobie z rozmaitym zagrożeniem, które czyha tylko na imperium człowieka oraz nieśmiertelnego imperatora. Musimy walczyć w jego chwale i ja na pewno będę to robił, gdy tylko gra wyjdzie we wrześniu tego roku. Później pokazano kolejną polską grę. Popatrzcie ile tych polskich gier. Mamy mamy Fort Solis, który jest tak na wpoju polski, mamy Witchfire, mamy Midnight Fight Express i teraz mamy Layers of Fear od Blueberów. Wszyscy spodziewali się Silent Hilla, na przykład, albo drugiej części Medium, a to trzecia część Layers of Fear. Chociaż numerka przy tej grze nie dano, gra będzie na Unreal 5, Sądzę, że też zostanie dodany moduł VR, jak poprzednich tytułach. Horror od bluberów to brzmi zazwyczaj bardzo dobrze, więc sądzę, że to będzie gra ze wszechmiar udana. Liczę na to i tego z Blueberą bardzo życzę. No i zbliżamy się do końca. Na sam koniec zaprezentowano dwie gry Gotham Knights, czyli to, co dzieje się w Gotham po śmierci Batmana, kto wkracza do akcji, pozostali bohaterowie, jak na przykład Nightwing, jak Robin i jeszcze inni, których teraz nie wymienię, bo nie pamiętam. Gotham Knights wyglądają przyzwoicie, co najmniej przyzwoicie, pod względem graficznym, naprawdę bardzo ładnie. Natomiast nie wiem jak z fabułą, nie wiem jak z akcją, nie wiem. Jak zostanie rozwiązana mechanika? Wygląda dość, dosyć podobnie walka do tego, co było w grach o Batmanie od Rocksteady. Widać podobne inspiracje, jeśli chodzi o rozwiązania walki, ale widać też, że chyba nie posunięto się do jakichś szczególnie nowych rozwiązań. Na razie trudno jeszcze mi się na ten temat wypowiadać. Sami możecie ocenić, że graficznie jest co najmniej nieźle, a jak będzie pod względem grywalnościowym, przekonamy się już niedługo. I na koniec zaprezentowano remaster gry, na który, nie wiem, ja nie czekałem, nie wiem, czy ktokolwiek czekał, ale chyba Kasa się musi zgadzać, bo to już jest drugi remaster tej gry. Last of Us najpierw zostało zremasterowane z PlayStation 3 na PlayStation 4, a teraz będzie na PlayStation 5 oraz, uwaga, także na PC-tach I nie wiem, może ten remaster na PlayStation 5 jest po to, żeby pokazać że wersja pc nie odstaje, albo inaczej, że wersja z PlayStation 5 czy z PlayStation 4 nie odstaje. Ja już sam się gubię. Naprawdę nie jestem w stanie określić, która grafika pochodzi z której wersji. Wszystkie wyglądają ładnie, ale i tak do tej gry już raczej nie wrócę, bo wynudziłem się. Wiem, teraz mówię straszne rzeczy dla niektórych, ale wynudziłem się przy jedynce strasznie i raczej nie powrócę. Chyba, że wiecie, czasami bywa tak, że jest jakiś tytuł. Który, do którego podchodzicie kilka razy, i chwyta dopiero za którymś razem. U mnie tak było na przykład z książką Grę o Trąg, którą czytałem chyba cztery razy podchodziłem, a jak już chwyciło, to chwyciło mocno. No i tak to wygląda w takiej pigule informacyjnej. Dajcie znać, jak się podobało. Jeśli chodzi o mnie, to wyróżniłbym tutaj z tych ponad 30 gier Witchfire, The Callisto Protocol oraz Midnight Fight Express. Dajcie znać. Jakie gry Wam się podobały szczególnie, i cóż, mam nadzieję, że widzimy się na Pixelu. A jeśli nie na Pixelu, to zapraszam Was serdecznie 12 czerwca na transmisję z prezentacji Microsoftu oraz Bethesda. Będzie się działo naprawdę bardzo mocno. Sądzę, że zostanie zaprezentowany dużo, dużo ciekawych tytułów. A teraz dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia szczególnie na Pixelu i na Pyrkonie pewnie też. I cóż, żegnam się. Na razie. Cześć.